Właśnie to kurwa wrzuciłem i pojawił się angielski, więc od nowa. Od nowa.
Goodbye, Jurassic World.
Um, guys?
Teraz rozumiem. Fala.
It wasn't a total disaster.
How is that not a disaster?
Think, what haven't we tried yet?
There's gotta be a fix. Every problem always has a fix. Everybody spread out!
We shouldn't be here. Everyone knows this place is haunted.
To jest chyba mono, monolofozaur.
E seven fifty.
A, to ten brzydal.
This is log entry two hundred thirty-nine. That the E seven fifty project is extremely aggressive.
We found the lab Doctor Wu was using to make the Indominus Rex. If you think the Indominus was bad, we can't wait any longer.
Przecież on żyje.
The island now!
Incoming! To the right! Now!
Dimorfodony. To brzmi jak mały Rex, ja nie wiem.
Where'd it go? I don't see it.
No to mi mówi dużo, dużo więcej. Rzeczywiście jest po angielsku, także i content będzie lepszy. I fajnie, fajnie. No, no rzeczywiście nie było Dimorphodonów i a dziwne, bo, bo były w Jurassic World, ale nie było w obozie kredowym, który dział się potem, więc dobrze, że już są, bo nie było. I no, Monolofozaur. Dobra, ja przyjmę. Co tam jeszcze? No stary park się przez tam przewinął się. Te, te, te szczątki tego pierwszego parku jurajskiego, tego dobrego. I, i co się dzieje z doktorem W? Przecież no on musi żyć, bo żyje potem w Fallen Kingdom, który jest jakby Po jest. Ale no, co, no, do, dobry, do, dobry. Dobry bardzo, bardzo. Podoba mi się, ja na pewno będę oglądał, bo no, bo już obejrzałem dwa sezony. Głupio by było. Ten Scorpius to strasznie brzydka rzecz. Ja już widziałem go, wrzucałem na Discorda. Ten mm, designowo świństwo. To jest takie po połączenie Carnotaura z jakimś gównem, z Indominusem, Indoraptorem w zasadzie. Ale mówią, że z Indominusem, że jest groźniejszy. No, no, wszystko musi być groźniejsze i musi być jeszcze bardziej schybrydowane. No ale to jest bajka, wiadomo. I to dobra całkiem. Mi się podobała i ja będę oglądał. Nie no... Ach.